Witam wszystkich, powolny start, powolny, powolny, spokojny start Manor Lords. Kontynuujemy istnienie, że tak powiem, trwanie naszej wiochy, nie? Rozbudowa, jedzonko. Na razie jedzeniowo jest fantastycznie. Czy podoba mi się nowy interfejs? Kurde, sam nie wiem, nie? Yy, robię kusze i robię łuki, więc jeżeli ja będę miał trzydziestu sześciu gości, to ja mogę tutaj, w tej, jakby to powiedzieć, faktorii ustawić, żeby handel, żeby sprzedawać łuki. Wywóz, ja muszę mieć trzydzieści sześć łuków i wtedy będę je sprzedawał. Muszę mieć, yy, żeby to wywozili, nie?
Korzystając z waszej uwagi, możecie zostawić lajka i suba. Zachęcam też do podbicia tego filmu, żeby dotarł do większej liczby osób. Z góry dziękuję i życzę miłego oglądania.
I teraz czekajcie, pomyślmy. Tutaj się produkuje co? Tutaj się produkują y, części żelazne, tutaj się produkują y, włócznie, tutaj się produkują kusze, a tu się produkują łuki. Okej. Na razie jest wszystko dobrze, nie? Na razie jest wręcz fantastycznie. Kaski mamy na razie jak lodu, więc ja jestem super szczęśliwy. Jeszcze nowa rodzina się wprowadziła, no to już w ogóle. Poczekaj, ja sobie postaram świtę zwerbować. Konfiguracja świty. Yy, zwerbuj zbrojnych. Tak. Uuu, tak jest. Dobra, czekaj, mamy Gita z Będzina, mamy Hubika, mamy Dark Shadowa, mamy Plaguniaka, Czerwonego Agenta. Dobra, pisać niki yy, na czacie będę tutaj robił, nie? Słodki Kubuś. E F T Z, Kostur trzysta trzydzieści trzy, znajomy F, Chrys... Krystian, ja to, ja to, ja zostaję żołnierzem świty kolejnym. Very Nunu from Poland, Kiełbasa, Kiełbasa, Wschodni Zbrodniarz, Ciasteczko, witamy w świcie, Kac Makr, Karnister, Karnister, proszę cię bardzo, Gran Full, Dropsiak, Rafciak, Artemis zero pięć pięć osiem, Kermit Zaba, Tytyry Oj. Niech będzie, Troj, proszę bardzo. Mamy całą świtę wybraną z subskrybentów i non-subskrybentów. Cała świta, wszyscy żołnierze. Teraz trzeba zebrać, moi drodzy, pieniążki, żeby, yy, że tak powiem, tą świtę jakoś ulepszyć. Yy, mogę to ulepszyć, yy, ulepszyć zbroję, importuj, mogę ulepszyć zbroję na przykład Hubikowi, spróbujemy za dwadzieścia sześć. No i pięknie, i on już wygląda bardziej elitarnie, nie, w tej świcie. Yy, będziemy musieli zbierać pieniążki, nie? Bo już nam się skończyły. Czuję też, że tu trzeba parcelę rozbudować, w tym miejscu. Mm, tutaj i postawimy tutaj trochę parceli, tylko ja tu nie widzę. Zrobimy coś takiego. Zrobimy mniej więcej tak i zrobimy mniej więcej coś takiego i zrobimy coś takiego. Okej, idealnie, niech to się rozbuduje. Powoli, spokojnie do przodu. Myślicie, że sama świta dałaby radę zmiażdżyć yy, obóz bandytów, który jest tutaj?
Mi prostatę.
Bo ja bym chciał ten obóz bandytów, ten i ten zmiażdżyć. Trzy obozy bandytów bym chciał najechać, samych bandytów. Czy sama świta by dała radę? Yy, poczekaj, yy, zbiórkę zróbmy świty tutaj. Weźmy do niej może łuczników. Świta z łucznikami może da radę? I weźmy jeszcze kuszę. Jolo, jedziemy. Niech się zbierają chłopaki. Niech się zbierają chłopaki, zobaczymy. Jolo, niech się zbierają. Jak tam dojdą, to później pokombinujemy. Niech to się porozwija, będzie superancko. Ty, ale co jest z tymi narzędziami? No, patrz, tu im kazałem robić narzędzia, to nie? Czy oni mają sztabek stali, tak z czystej ciekawości? No nie mają. Tu jest wydobycie dosyć duże, e, do jasnej, ciasnej. Gdzie tu jest spis e, tego? Poczekaj, bo to trzeba to naprawić. Czekaj, jak ja bym chciał importować sztabki stali w faktorii. Co nie? Weźmy konika. Ja bym chciał po prostu... Chyba żebym narzędzia importował. Ej, to jest... Tylko że narzędzia są bardzo drogie.
Wiesz co? Będziemy importować przywóz. Otworzymy sobie szlak handlowy za sto dwadzieścia i tu będziemy przywóz robić narzędzi. Będziemy przywozić po pięć narzędzi. Okej, i to powinno być wystarczające. Dobra, mm, dzięki temu teraz usuniemy produkcję narzędzi stąd i damy, żeby produkował y, ciężkie te, co nie? Więc będzie raczej okej. Okej, rozegrajmy to powoli, na spokojnie. Zróbmy to logicznie. Postarajmy się uderzyć w zbójników moimi łucznikami i kucznikami. Nie marnujmy świty, nie? Okej, moi łucznicy i kusznicy dadzą radę. Panowie, gotowi? Dobra, pięknie. Moje, moi łucznicy powinni ich rozstrzelać. Kusz, kusze się ładują ognia? Nie, no to to powinno być easy. Ja powinienem ich wystrzelać bez problemu. Tylko niech chłopaki dobrze załadują i będzie git. Stary, zobacz. Easy ich rozbiłem. Dobra, to teraz ja bym was, panowie, chciał tutaj przenieść. Niech lecą. Przejmiemy pierwszy obóz, później drugi, później trzeci. Dobra. Poczekaj chwilę, pieniążki niech trafią do mojego skarbca. Okej. Yy, tu jest drugi obóz i tu jest jeszcze obóz. Dobra, lecimy. Boże, ile tu jest obozów w ogóle. Chłopie, rozbijemy to wszystko bez problemu. Tu jest jeszcze obóz bandytów. Ty, a może ta świta by tu poleciała wziąć? O właśnie. Wy się ustawcie tu. Okej. Wy się ustawcie tutaj. Proszę was na spokojnie. Prosiłbym was o oddanie ognia już. Po prostu ich wystrzelajcie, nie? Na dojściu. Czekaj, czemu wy biegniecie na melee range do nich? Wytłumaczysz mi to? Nie zrozumiem tego chyba, kurde. Aha, i moi łucznicy zostali rozbici kompletnie. Aha, moi kusznicy zostali kompletnie rozbici, nie? Pięknie. Chłopy na melee range pobiegły, nie? Wiesz, o co chodzi? No przepięknie wręcz. Yy, dobra, rozbijemy jeszcze tych panów. Na razie idźcie tutaj wszyscy. Dobra, niech będzie. Wróćmy do miasta. Coś tu się dzieje. Produkcja trwa, wszystko trwa. Fantastycznie. Parcela zakończona. Czekaj, tu się buduje warsztat kowalski, tu też. Ciebie nie mogę. Tu jest parcela też poziom jeden. Tu jest parcela numer dwa w budowie. Tu jest parcela numer dwa, więc robimy warsztat stolarski i potrzebuję jeszcze jednego stolarza. A to Łukasz pewnie będziesz wiedział, o co, o co chodzi jak stolarz. Nie wiesz, o co chodzi. X P P. I kurde, wiecie co, jestem o krok od zniszczenia kolejnego obozu. No to powiem tak, jestem w stanie poświęcić moich ludzi na śmierć wysłać. Trudno się mówi, mam zero rodzin, niestety, ale już się robi coraz cieplej, więc jest fantastycznie. Dobra. Aha, bo tutaj jest walka już. Nie, no jakim cudem? Zauważono w pobliżu bandę Hangas. Nie, no chłopaki, bo coś mi tutaj nie gra. Rozbójnicy mnie rozbili. Jezus, jest jakaś banda. Dobra, ty wracaj do siebie. Co się dzieje? Tutaj wielka banda. Dobra, wracamy, bo tam jest wielka banda. Ty, yy, kolejna mobilizacja, panowie. Yy, zbiórka tu, zbiórka tu, zbiórka tu. No zbieram każdego, kogo mogę do obrony. Innego wyjścia nie mam. Jeżeli wy nie obronicie tej wsi, no to będziemy w dupie, nie? Czekaj, idzie pierwszy oddział. Jego trzeba po prostu modlić się, żeby nasi ludzie go wystrzelali, okej? Będzie wręcz przefantastycznie. Widzisz, jak moi ludzie są w stanie ich wystrzelać, będzie świetnie, nie? Poczekaj, okej. Uj, oj, oj. Świto, rozstawcie się dobrze. Wy na flankę, panowie. Dobra, wy się zajmijcie miażdżeniem tych, tych gości. Dobra, moja świta teraz rusza do walki. No wy jesteście o wiele lepsi, więc powinniście Sobie poradzić. No macie zupgrade'owane pancerze, panowie, więc... No zobaczcie, atakują nas, ale wy macie zupgrade'owane jakieś fajnie pancerze zrobione, widzisz? Patrz. Wy, wy ich zmiażdżycie bez problemu. Coś strzelają, ale coś ich trafić nie mogą, no, z tego co widzę. Patrz, no niby trafią, ale oni nie giną. Co, oni są nieśmiertelni? Dobra, to wiesz co, zróbmy tak, że podejdźmy tu. A was zróbmy tak, że podejdźmy tu. Może się coś zbugowali. Ktoś się może zbugował. Patrz, odbugowali się. Teraz wy dacie radę tu strzelać? Dobra, miażdżcie. Ale tu fajnie wyglądają bitwy, chłopie. Tylko dobrze, że ta nasza świta istnieje, bo gdyby nie ta świta, to my byśmy... No właśnie. Gdyby nie ta świta, to by było przerąbane, moi drodzy. Ja tu poczekam w ten sposób, nie? Wiesz, oni dopiero teraz nad, nas atakują, więc ja dopiero teraz muszę się na nich rzucić masowo. Ale powinienem ich rozbić szybko. Ty, ze świty to nawet nikt nie ginie w tych bitwach. To jak dla mnie to bardzo dobrze. I teraz mogę co? Rozbiłem ich już? Już jestem uratowany? Tak można powiedzieć? Ta, nie ma żadnych zbójników. Dobra, trzeba tutaj podejść wszyscy. I teraz yy, mogę was rozwiązać? Rozwiązanie, pięknie. Rozwiązałem wszystkich. Więc oni powinni wrócić do tego. Oni powinni wrócić, kurde, do roboty, nie? Więc powinno być git. Opał się w ogóle jakimś cudem kończy. Nie wiem dlaczego, ale mam bardzo duży problem z opałem do jasnej cholery. Wiesz co? Walnąłbyś warsztat kaletniczy może, żeby buty robić, okej? E, dobra, czekajmy sobie wreszcie. I teraz tak, e, brakuje mi znowu rodziny. E, dosłownie mi brakuje rodziny. Nie wiem, na co schodzą te rodziny. Na co one schodzą masowo, nie? To jest bardzo duży problem. Zastanawiam się nad potężną rozbudową. E, tutaj bym rozbudowę pierdzielną, olbrzymią. Poczekaj, no to zrobimy. E, rynek mieszkalny powiększymy oczywiście. Potrzebujemy o wiele więcej rodzin, więc postarajmy się z tego jak najmocniej, jak najlepiej skorzystać. Jeżeli byśmy byli w stanie coś takiego postawić, co nie? Tylko że nie na tyle parceli, żeby te parcele, chociaż w sumie może zrobiłbym je jeszcze dłuższe, na przykład dotąd, i byśmy zrobili coś takiego, takie długie parcele. O właśnie, tylko żeby one były takie grubsze. O, coś takiego. Masz dwadzieścia jeden wolnych miejsc w parcelach. Zabudowane, zajęte dwadzieścia dwa są miejsca, wolne miejsca, nie wiem gdzie tu. Nie, nie mam dwadzieścia jeden wolnych miejsc. Chyba że poczekaj, może masz rację. Poczekaj, bo ja tutaj tak, zajęte jeden, dwadzieścia jeden. Ty, ty, ja naprawdę mam dwadzieścia miejsc wolnych? Jedną wolną parcelę masz, a nie dwanaście. No właśnie nie wiem. Jak to rozkminić? dwanaście masz wolnych. Dobra, to wezmę jeszcze walnę tutaj te parcele, niech się zrobią. To już będzie finał. I to będą parcele pierwszotierowe. I zrobimy coś takiego, że podwiększymy do trzeciego poziomu naszą wioskę, a żeby do trzeciego poziomu ich ulepszyć, to oni chyba potrzebują... Jak to się nazywało? Oni potrzebują piwska też, nie? O, mam dwie rodziny już, więc fajnie. Garbarnia, okej. Tu trzeba priorytetowo rodzinę, za mało zasobów już. Dlaczego? To na co idą te deski do jasnej cholery? Od razu garbarnię, od razu jedna rodzina leci do garbarni, bo będzie bardzo źle, nie? Bardzo źle, jedna rodzina musi jak najszybciej do garbarni lecieć. Poczekaj, a za którą kasę się zatrudnia najemników? Tak z czystej ciekawości.
dziewięćdziesiąt w grzywnach. Aha, to za grzywny. Ej, to jaki jest sens robienia armii, jak można farmić grzywny? To ja bym to usunął w ogóle. Ja bym zostawił taką półprofesjonalną armię, małą i za, do tego jakbym dobrał najemników, to by było wystarczająco wręcz. Chłopie. Czekaj, jest rodzin, rodzina do garbarni? Nie no, spokojnie, no jedną rodzinę wysyłam do garbarni, nawet dwie, bo chcę, żeby oni zaczęli skóry zwierząt przerabiać na skóry i żeby zaczęli robić buty. Czekaj, czy garbarnia już pracuje? Okej, już, już skóry, okej, już skóry będą wytwarzane, już będą robione buty. Yy, dobra, musimy zacząć wydobywać klej, yy, czyli glinę, żeby robić później dachówki, tak? Yy, przerabia glinę na dachówki. Dobra, to trzeba by było zacząć wydobywać ten, yy, wydobywać ten klej. Odkrywka jest. Tu bym chciał odkrywkę walnąć. I od razu do niej wyślę rodziny. Niech rzeka sobie zacznie, o, topnieje i od razu już jedna rodzinka, dwie nawet, niech sobie robią. Perfekcyjnie. I teraz trzeba zrobić budynek do robienia, żeby z gliny robił właśnie, yy, glinę na dachówki trzeba przerabiać. I to będzie trzeba tutaj zrobić. Niech to będzie coś w tym stylu. Glina na dachówki. Eee, trzeba będzie stworzyć dachówki, no. Kleja już wydobywają. Odkrywka już wydobywa coraz więcej tego. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. I teraz później będziemy robić dachówki, ulepszymy to na trzeci poziom i dopiero będziemy mogli wyprowadzić atak, bo mamy trzy tysiące trzysta wpływów. Będziemy mogli wyprowadzić roszczeniami atak, nie? Tylko że oni też się tutaj ładnie rozwijają, też mają dużą wioskę, dużo ludzi, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? W praniu. Ja też będę musiał najemników przed wojną zatrudnić, więc też będzie trzeba się pilnować. Z tego, co ja kojarzę, to tutaj oni będą w tym piecu do gliny wytwarzać chyba dachówki, nie? Tak. Ja potrzebuję dwanaście dachówek, żeby ulepszać na trzeci poziom. Potrzebuję też większego influensu kościoła, czyli muszę to rozbudować. Czyli dwadzieścia potrzebuję nie wiem czego, bo nie, dziesięć piwa i dwadzieścia kamienia chyba z tego, co widzę. Oho. A to oni do mnie nie idą na szczęście chyba, nie? Oni napadają kogoś innego, tego innego ziutka napadają, nie mnie. O kurde, napadli go! Ty, napadli go. Ty, napadli ty, typa. Chłopie, spalą mu całą wioskę, zobacz. Pa, jak go palą. Ja pierdzielę. Spalili mu wiochę, ale jaja. Uuu, dobra, tutaj ludzie ledwo naprawiali, ale chłopie. Tacy rozbójnicy tak mu zagrozili? W moim imperium by to nigdy nie miało miejsca. Bo ja bym chciał wbić trzeci poziom. Ewentualnie, jeżeli bym chciał, to już bym mógł zaatakować, bo mam dużo pieniędzy. Robimy finał kampanii i praktycznie, mm, że tak powiem, próbujemy zaatakować coś, a za jakiś czas jeszcze sobie pogramy. Yy, może, wiesz, za jakiś czas sobie jeszcze zrobimy nową wioskę. To spróbujmy teraz nająć najemników, moi drodzy. Weźmiemy tych za dwieście pięćdziesiąt, oni są, yy, widzę, że bardzo drodzy, ale wolałbym chyba mieczników wziąć. Yy, podpisz kontrakt i może jeszcze bym wziął tych, bo mam dużo kasy. Podpisz kontrakt, okej. Moi ludzie, oni muszą do mnie przyjść, tak? Ci najemnicy teraz, z tego co rozumiem. Oni do mnie idą dopiero z tych prowincji. Okej, nie ma problemu. To niech oni do mnie przyjdą, a ja się później tu zmobilizuję i ruszymy wszyscy. No mam armię, której no nie powstydziłby się chyba, no nie ukrywając nikt chyba, nie? Poczekam tutaj chyba, niech się chłopaki jakoś mocniej przeorganizują, no. Mam naprawdę niezłą armię w polu. Niezłą armię mam w boju, nie? Zobaczcie. Niezłą armię mam w boju, mam naprawdę mocnych gości, więc yy, no...
Powiem tak, ja bym to ich nawet jakoś w takim fajnym szyku ustawił, żebyśmy wzięli łuczników tutaj z, z przodu. Dalibyśmy tutaj tą ekipę przed nich, za nich od razu. Pięknie. Okej. Nasza świta na przodzie. Tak naprawdę. O. No i to pięknie wygląda, nie? Piękna mobilizacja to jest, stary. E, teraz tak, wchodzimy w dyplomację. Czekaj, kto tu jest? Tutaj jest jakiś chłop. Wysuń roszczenie użyciem wpływu do tych ziem. Tak, wysuwam roszczenie. Okej, wysunąłem roszczenie do tych ziem, nie? Rękawica została rzucona. Okej. Ogłoszono wrogów. Erhard i Zygmunt. Okej, bo ja jestem Zygmuntem. Dobra, prosiłbym was o wprowadzenie tylko was do ziemi. No dobrze, tylko gdzie Erhard ma ludzi? Czy Erhard ma wojsko obecnie? Dobra, ja się schowam w lesie jak zbrodniarz i po prostu rzucę, napadnę <laughs> wioskę Erharta, bo Erhard nie widzę, żeby miał tutaj jakieś pojedynki wystosować. Okej, proszę państwa. Prosiłbym, czy mógłbym tu coś zaatakować? Ej, ja nie mam co atakować u Erharta. Tak ma być? Ja właśnie do niego wszedłem. Napadniemy tą wioskę.
Zabić mu ludność cywilną?
Okej. Mógłbym zamordować jego ludność cywilną. Tak z czystej ciekawości. Nie mogę. Ludzie latają w szoku. Mogę spalić to? Możemy spalić kościół? Czy mogę wysłać moją świtę do zmasakrowania populacji cywilnej tej wioski jakoś? Okej. Tu obserwuję, ale <clears throat> no nie za bardzo widzę tutaj opcję palenia. Czy on ma gdzieś posiadłość? Obóz drwali, brat parcela, pichlerz, duży skład, parcele. Okej. Aha, bo tu zostało siedemdziesiąt siedem dni. Bitwa od... Aha, dobrze. No to w sensie ja już wysłałem moją ekipę do zmasakrowania populacji tego miasta, więc w sensie, czy to już? Czy to była ta wielka wojna, na którą się szykowałem? To ja bym tu samą świtę wysłał i bym zagarnął ten region. No dobra. Chyba że on się zmobilizuje, nie mam pojęcia, no. Ty nie musisz poczekać? No właśnie czekam i, i wiesz, sześćdziesiąt osiem dni jest do bitwy, a ja się rozstawiłem tak, że no dobra, powiem tak, no ustawię formację w szyku bojowym na otwartym polu, zobaczymy, co się tu wydarzy. Za dwadzieścia dni mnie opuszczają najemnicy w ogóle, to jest śmieszne. Wojska okupacyjne, no ustawiłem się poza miastem i czek-, poza miastem i czekam, tak? No moje wojska stoją w polu i oczekują mojego wroga. Okej, moja ekipa się rozpaszła, bo nie miałem im jak zapłacić. Dobra. Zostało nas tylko tylu, czyli wszyscy z Mobika. <laughs> Dosłownie wszyscy z Mobika zostali tylko. Najemnicy nas zdradzili. Zostali tylko ekipa z Mobika została. Zmobilizowani widzowie z wioski tylko zostali. Stoją i krzyczą. Okej, trzy, dwa, jeden i co? I hip hip hura? Ogłoszono pokój. Zygmunt versus Erhard. Okej, czyli w sensie... Jaki pokój ogłoszono? Aha, czyli ja fizycznie przejąłem jego osadę, Mandalach. A, ja fizycznie tak jakby przejąłem jego osadę. Okej, rozumiem. Czyli ja go tak jakby skonkurowałem, tak? Okej, jak mam wpływy, to mogę po prostu pojechać jeden, dwa, trzy, nie? To kolejna osada, widzisz, będzie przejęta. Tylko wiesz, co mnie wkurza w Manor Lordsie? Ten micromanagement, że, że w sensie masz dwie wioski i ja już tyle nie ogarnę, nie? Wiesz, co chodzi? Ja już tyle nie ogarnę, żeby... To jest wkurzające, no nie powiedzcie, że, nie, że to nie jest wkurzające. Ledwo sobie radzę ze swoją wioską, a tu przejmuję jeszcze cudzą i mam cudze budynki, cudze problemy, wiesz. To jest, mi się wydaje, że to jest bez takie, że to jest takie, wiesz, co chodzi? Jajk, tak szczerze. To jest, uważam, że to powinno być możliwość na przykład wasalizowania, bo mnie to irytuje na przykład. Dowodzenie ich wioską też i tak dalej, nie?
To mnie to... Masz więcej kasy i miejsca na rozbudowę. Niby tak, ale mnie to irytuje, że trzeba się zajmować tyloma rzeczami, nie? Jednocześnie. Dosłownie. Chodzi mi o to, że ja wolę robić samemu, niż robić po kimś. Wiesz, o co chodzi? Że ja wolałbym sam to mieć wszystkim, nad wszystkim kontrolę, niż zrobić to po kimś, nie? Samemu jest o wiele fajniej i lepiej niż posiadanie po kimś, nie? I poprawianie. Tutaj ma być bitwa, no to ja już jestem praktycznie gotowy na tą bitwę, więc... Tylko że on znowu nic nie wystawi. Nie wiem, poczekam jeszcze te trzydzieści trzy dni i zakończę po prostu. Co nie? No bo to... Nie ma co tu bić, jak oni nie mają w ogóle wojsk też, nie? Co, i on nie wystawi żadnej armii? Mhm. Okej, ogłoszono pokój i to jest moja kolejna osada. No to fantastycznie. I to jest, zobacz, moja kolejna osada, na którą ja bym miał tutaj klikać stare rzeczy, ustawiać X D po prostu. Okej, dobra, to tu to skończymy. No cóż, cóż mogę powiedzieć. Takie życie jest widocznie. Wygraliśmy, nie walcząc. <clears throat> Wygraliśmy po prostu nie walcząc, nie?